Dzień dobry, widzowie. Oto rocznica mojego kanału. Tak, jestem już rok. Dzisiaj jest ze mną Barty. No i co? No i co ja mam powiedzieć, widzowie? Jest nowy update Fortnite. I świętujemy rocznicę mojego kanału. Zapraszam do odcinka. Dobra, widzowie, jak widzicie, my już tu tańczymy. No i co? No i jest dzisiaj ze mną Barty.
Nie ma.
Dokładnie. I lecimy na tą nową miejscówkę. To jest wyspa Ice, tak? Czy inna?
Tak.
Dobra.
Dokładnie, panie Antku, aka osoba, która ma już rok na YouTube, nie wiem, czemu to mówię.
Nie, bo <laughs> dokładnie tak, widzowie, mamy już roczek. Rok, roczek. Jakieś dziecko może już mieć roczek.
Właśnie rok.
Ale my też możemy mieć roczek na tym YouTubie. No, jakby, no widzowie, powiem wam tak. Te schody nie działają, szkoda. <laughs>
Aha.
Cieszę się, że już jest rok. Mam nadzieję, że wy też. No i Sigma, Ligma w ogóle. Giga chat. A tu jeszcze działko jest. A tu jakiś boss jest, co nie?
No tak, oczywiście.
<laughs> Idę spokojnie. Budowniczy bob.
Szybko speedrun! Na dół!
Snajperka szara, o kurde, nice.
Tutaj boss jest.
Ja mam te.
Ja się nim chętnie zajmę. Co to jest? To ona ma granaty, które robią, że on miał... Zabij się. Umieraj.
<laughs> Kilofik, widzowie. Dobra, zabiliśmy.
Dobra. Ja chcę grappler.
No to dobra, to jest kara. Dobra, daj mi grappler. Znaczy jest kara. Let's go. Pyk, snajperka. O, dziękuję ci, bocie.
Pyk, pyk, pyk.
Jesteś fajny. Lubię cię. Już cię lubię. Tu jest prawdopodobnie jakiś safe.
Ja to... Chodź do sejfu.
No właśnie. Nie, bo ja nie znam tych miejsc, tej miejscówki.
Pompa.
Snajperka. Chcesz szarą snajperkę?
A, są które... Są jakieś poty?
Chcesz szarą snajperkę?
No, może.
Dobra, widzowie, tutaj tak. Pyk, pyk, pyk. Ziup, ziup. Dobra, bierzemy.
Fajnie, bo ten grappler ma nieskończoność użyć.
No.
Skanowanie, ID. Nie wiem, co ja robię. Okej, fajnie. Co ja zrobiłem? O, łódka!
A co zrobiłeś tak jakby?
Ja sam nie wiem.
No ja się ślizgam.
Gdzie jesteś?
Ja już na dworze.
No ja też, ja tu.
Snajper co? A bo co?
Siadaj. Lecimy helikopterem.
Co to jest?
Chodź do helikopa.
Helikowa.
Daj mi zmienić.
Nie.
Kurde. A i tak masz ładne. A, ja tu nie... <laughs>
To ty nie umiesz wejść. Nie wiem, czekaj, podlecę po ciebie. Bratek. Bratek, co ty? No wsiadaj! No wsiadaj, wstawaj cię! A, bo daj w środku, ja sam się w sumie tepnia.
Ja nie wiem, co on robi, tak szczerze. A, ja się tego zesrałem. Przestraszyłem. Fajnie.
A, boss się nie tepa?
Lecimy!
Lol.
Lecimy, widzowie! Tak! Jupi! <laughs>
Chyba ten boss się nie tepa.
Zupi. Bo nie lubi. Ja się tamtej babki przestraszyłem.
Nie wiem, czy ten boss nie... Ej, ten boss już nie umarł.
Nieważne. W ogóle ja mam Victory Crown.
Ura? A nie, jest tu. A to jednak nie jest fura.
Kurde.
Dawaj go.
<laughs> Czemu z tej fury dostaje się drewno? Aha. A ten, co? Aha. Nie wiem, nie pytam. Snajperkujemy. Snajperka nie snajperkuje. Dokładnie tak, widzowie.
IBD. To leci.
Szukaj Bibi. No. Co?
Dobra, wiesz co, ryzyk fizyk, lecę na niego.
Czemu? A na kogo? Aha, na snajperkę. Dobra, ja nie wiem. Gdzie ty zaznaczyłeś? Aha, dobra. A! Snajperkę dostałem!
Uważaj. Spadamy. Uwaga, ostrzał!
Niżej lecę.
Ja nawet nie wiem skąd. Znaczy pewnie z tego Snoop Dogga.
A.
Co?
<laughs> Wyrzuciłeś naszego chłopa.
<laughs> No i?
Tak jakby nam się paliwo kończy.
Nie potrzebujemy cię w naszym składzie. To gdzie jest stacja jakaś?
A ktoś go akurat zabił.
Serio?
No, zabił ktoś go. Albo że umarł w strefie.
Mhm.
No, napisałem, że ktoś go zabił.
No zobaczmy. Czemu ta miejscówka się nazywa Grota Spaghetti?
Akurat dolecieliśmy.
Nie, on żyje.
Lądujemy. A faktycznie, on żyje.
To pomożemy mu zginąć.
Tutaj dwa bossy są. Tutaj dwa, bo... O nie.
Aha, dobra.
Oła.
Co ty zrobiłeś? Ja mam mało HP.
Ej, a to jest Eminem?
No chyba.
Śmiał się.
Co on tu robi? Ej, masz jakieś białe... Aha.
Bo tutaj typy są.
A ja mam 25 HP. Nie.
A to leć tam na dół i zobacz, czy znajdziesz HP.
Nie.
No do leczenia.
Nie, ja uciekam. <laughs>
Jak niby masz tam uciec?
Skrzynka! Daj mi skrzynkę.
Dobra, niszczę moją podróbę.
Nie, ja tego nie wierzę w to.
O, bandaże.
Nie wierzę w to, że w taki sposób umrę.
Anti lecę, będę już lecieć po ciebie.
O.
A to na serio jeden bandaż.
Czekaj, ja tu...
Bocie, czemu ty nas nie leczysz?
Bocie, gdzie ty jesteś?
Ono tam na dole jest chyba.
Jeszcze...
Anti, leczę cię, to nie no, stój w miejscu. Co tam się dzieje? No, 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 już.
Dobra, idziemy, musimy obok siebie. To ja wtedy cię... Ja cię uleczę. Nie, nie uciekaj mi.
O kurde.
A, spadłem. Dzięki. Pozdrawiam, widzowie.
No nie, umarliśmy. Bada mamy.
<laughs> Dobra, w gotowości. Widzowie, nie pytajcie. Widzimy się w następnej rundzie. Dobra, widzowie, tamta była runda jakby taka, wiecie, treningowa. To jest dopiero start tej gry. Teraz lecimy, widzowie, na Eminemsa. <laughs> Eminemsa.
Nie wiem co.
Więc no. No i co ja mam wam powiedzieć, no. <laughs> Ogólnie, widzowie, dokładnie października 6 był mój pierwszy film. Taki jeszcze trochę nieoficjalny, bo w ogóle tam nawet nic nie mówiłem. Ale no, wtedy mój kanał był.
Tak naprawdę to rocznica już była miesiąc temu.
No, ale no, ważne, że jest ta rocznica.
Postaram się jeszcze dla was jakiś specjal zrobić, tylko nie umiem coś wymyślić. A może wy mi pomożecie w tym? Ponieważ możecie napisać cokolwiek w komentarzach.
Roblox. Roblox.
Roblox? No dobra. Zobaczymy, widzowie. Napiszcie w komentarzach, co chcecie na specjal. Jakąś piosenkę, jakąś grę, którą chcecie. No ten. Wiecie, o co chodzi.
Ja napiszę chociaż grę, którą mamy.
<laughs> No, nie za pieniądze, nie.
Oboje.
<laughs>
Nie.
Dobra, wlatujemy.
My jesteśmy zabici.
Wlatujemy tu. Hop. Nie za pieniądze.
Czekaj, bratku, ja to z tobą.
Wiecie, jakiś... Może na Robloxie coś, co robicie. O, typek, ziomek. Nie wkurzaj działka. Ziomek.
To nie jest ziomek, tylko Eminem.
Nie, tutaj jeszcze jest inny ziomek.
Jest to?
Tak.
A no faktycznie widzę go. Eminem mnie atakuje.
Ale pompę dostał.
Menem mnie atakował.
Dobra,
Czemu tutaj tak dużo jest ich? Nie no, następne jeszcze.
ja się wystraszyłem tego Eminemsa. Ja też mam takie automatyczne coś, wiesz? I to jest... Tak.
Mam. A wiesz co, ja mam takiego wielkiego loła. Nie, nie wiedzą, tutaj tylko jeszcze raz.
Ja już mam Eminema, ja ci będziesz chciał tą ten.
A, zabijesz się?
No. <laughs>
Czekaj, a mogę minigun?
No ja ci dam. Już ci daję.
Dziękuję.
No, szybkie to było.
Ale dużo ammo, 20. 20 ammo. W sumie nie musisz mi dawać, bo ja i tak wezmę.
O, no i... O, to jest ta zbugowana. A nie, nie, nie.
To zbugowana.
Nie, ja myślałem, że taka zbugowana jedna broń to jest. Snajperka. Proszę coś.
I patrz, mam launchpady.
O, tu masz snajperkę.
Ja mam launchpady.
O, dziękuję.
Do tego?
Proszę, proszę.
O, snajper. O, super.
Dobra.
Aha.
Mamy rzeczy, widzowie, możemy iść. Piu.
Mam jeszcze launchpada. To gdzie my idziemy?
Ja nie wiem.
Ja jeszcze to otworzę.
Ja niszczę sobie.
Bum.
Jeszcze duża pota.
Fajnie. A czekaj.
Wszystko zmienia w czarne. Ej!
Ale nie, ja chciałem tylko coś zobaczyć. Na spokojnie. Przecież ja bym ci nie ukradł. Co ty? Co ty myślisz, że ja kradziej?
A nie mogę tu budować, kurwa.
Ja umiem. O. Jednak nie? A jednak tak? Pum.
Co to jest?
<laughs>
Dobra, sorry, Eminem, zostawiam cię.
I'm Slim Shady.
No z nim przejdzie.
I'm Slim Shady.
Czekaj. Tak, a się. O kurde. Chyba buga, że lecę tylko wyżej.
Co?
Mi się coś zbugowało i trzyma mi, żebym szedł wyżej. Okej, już nie, dobra, naprawiłem.
Ej, jestem ciekawy czegoś. Aha. Bra. <laughs>
Ostro tam z tyłu.
Ej, stań w miejscu. I jedź. Jedź, ja umieram. Ale ładna chmurka.
A to po co to wrzucałeś?
Patrz, jaką ładną chmurkę zrobiłem.
Wow. Ufaju.
Pa, kolejna. Takie chmurki zrobiłem.
Ciekawe, czy... Chcę zobaczyć, czy tutaj typy są.
Widzę, jak oceniacie taką chmurkę. O, zniknęła. <laughs>
Nie wiem, gdzie jest Eminem, bo tak jakby tam został.
On tam został.
Eminem tak jakby tam został.
No, on tam ma swój świat.
Zostawiliśmy go.
Snoop Dogg.
Snoop Dogg. O, są tu typy i to słyszę już.
O?
Yeah, mogę użyć mojego miniguna.
Żupi. O, słyszę, widzę banana.
Szupi. Dobra, lecimy.
Nie, nie trafiłem w bota, trafiłem w snajperkę. Bot mi zasłonił banana. A takiego heada by dostał.
A, Eminem jest. A, tutaj drugi typ przy okazji. O taku, no co ty robisz, Eminem?
To ja sobie...
Czekaj, uleczę cię.
Mam Tommy Guna, Snoop Dogga, ale fajnie. Ej, ale nie, bo patrz, ja dałbym snajperkę temu bananowi. Tylko bot mi zasłonił.
No, ale ja go zabiję go i tak. Eminem nas osłania.
A nie było jeszcze kogoś innego?
Aha, dobra, to jest bot. A nie, to drugiego typa zabiłem.
No dobra.
Warto wiedzieć.
Nie umieracie. O, ammo do pompy.
To jest ta broń!
Dobra.
To jest ta zgliczowania broń. Ta.
Co?
Słyszysz ten dźwięk?
Nie zlikwidowana.
Postrzelaj chwilę ją.
No i co?
Ona w ogóle tak... To jest w ogóle inna broń. Ja to biorę.
No bo ma nazwę inną, to co ty się dziwisz?
Ale nie, nie rozumiesz.
Oznaczyło boty i to stówę.
Nie, ja wiem. Dobra, ja ją biorę oczywiście. Dobra, gdzie helikopter? Tam, dobra.
O, ale możemy sobie tam wziąć.
<laughs>
Co to było?
Idk. Idk. Dobra.
Wszystkie bossy umarły. My oboje mamy po jednej broni z bossa.
No.
Dobra, wylądujemy sobie tu na razie.
Jakby to wygląda jak ta broń taka jedna, ale to nawet nie ma celownika.
No to nara.
<laughs> Siadasz?
Nie. Witam. Kurde. No leć! Ja wszyscy to tam typy są.
Hmm?
Nie, bo myślałem, że widziałem typa w wodzie, ale jednak nie. Ryba to była. Co tutaj wysoko lecisz?
Bo lubię. Typy chyba. Nie wiem.
Nie. No ale to ty leć na to, a nie w kosmos.
A nie. Czemu? <laughs> Widzowie, jesteśmy w kosmosie!
No zabijasz na serio.
Jesteśmy w kosmosie, widzowie.
A zaraz to wyskoczę i po prostu skaczuję się może.
Dobra, już nie da się chyba wyżej. No.
Nie leć wyżej.
Patrz, nie da się. Widzowie, widzicie to?
O, leć niżej. Nie no, ja to nie wytrzymam. A poleć nad agencją.
A co to? To?
A może.
To?
No to. No. <laughs> Nara.
Okej. Okej. <laughs> Już chciałem iść na dół, ale...
<laughs> Co z tego?
A co ty robisz teraz tu?
A mam biorę drugi helikopter.
Kurde.
Coś się nie pykło. No to leć na drugim.
Nie.
Tak.
Dobra, ja muszę szukać typów. Widzowie, szukamy. Biorę łódkę, będę płynął.
No ja słyszę bitka.
Bierzemy to. Łódka piękna.
Ja mam rabki.
Piękne malowanie. O, mam typa.
Ale bitka botów.
Nawet nigdzie nie pojechałem. Kolego. Co robisz? Nie mam aima.
No widzę.
Leży.
Tam jest bot.
Ja umrę. <laughs>
No nie wiem, że ty umrzesz.
Umarłem.
Ja. Jak ty umarłeś?
No bo mnie zostawiłeś. Jeszcze bot mnie granatem chciał rzucić. Mój.
No przecież powiedziałem ci, przecież leci drugim helikopterem.
Ale ja chciałem z tobą lecieć. No i teraz umarłem.
A gdzie ten typo chociaż jest?
Są dwa.
A gdzie jest?
No obok mojej karty. Powinny być.
No coś nie widzę nikogo. Coś tam... A, dobra, jednak nie. O kurde, po co ja to zrobiłem?
<laughs> O.
O kurde, widzę.
Nice!
Uuu. Ale headshot.
What a snipe.
No, no dawaj, gdzie twój teammate? Gdzie twój teammate? No widzę go. Okej. Jego teammate go zostawił.
Może za tamtym kamieniem.
Bo on nas chyba nie widzi. I dlatego nie, właśnie uciekł dlatego, bo widział mnie. A gdzie ten, którego zabiłem?
No on tam poszedł za ten mościk.
Kurde, też go zgubiłem. Też go trochę zgubiłem.
Nie tam. W lewo. No i tam.
No ale... A tam jest, widzę go.
I może za kamieniem jego teammate siedzi sobie. No pewnie tak. Pewnie za kamieniem siedzi. Zobacz. Dobra, podchodź.
Jak mam zobaczyć?
No przyjdź tam. No, mówiłem. Mówiłem.
Tak, wiedziałam. No dobra, ty wiedziałeś w sumie. Dobra. Kurde, ale mam aima?
<laughs> Ale
Nie no, ale mam aima.
dobra, widzowie, to dzisiaj, to już dzisiaj koniec, dokładnie tak. Piękne zakończenie. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pa, pa!